Świeżość, dzięki której osiągniesz dokładnie to, czego pragniesz.
Co on zrobił? O ja.
Zapachnij świeżością.
Nie, to tak nie może być. O kurczę. On się z nią pogodził, ale numer.
Bruce Willis wyruszył.
Ale w tej telewizji no nic nie ma, no. Co przełączę cały czas to samo, odgrzewane kotlety, no co jest grane?
Twojego życia.
No uciekaj, co ty cholera robisz, no?
Tworzą
Jaki durny, no popatrz, no nie.
Sama Silnie siurczasz zaczynają być nudne.
No nie. Dobra, jeszcze raz. Uuu, uuu.
Księżniczka?
O kurde.
Królik chce
Albym wpadła w przeszkodę, ja cię kręcę.
Tam się do niej zwraca.
No nie. No nie, zaraz mnie coś trafi, no. Ja pierdzielę, już pięćdziesiąty raz gram w to i nie mogę tego przejść, no. Jakaś maniana. No.
dwudziesty piątek urodzin.
No tak.
Mam zaprosić lekarzy, którzy uratowali mi życie.
Mhm. No.
Brzmi Stoję
Co ty mówisz? Taki numer. Ła. Ale jaja. No. No tak.
Tata, muszę cię
A przestań, siedzę w domu. Ale... No. No. No spoko, no. Dobra, zaczynamy grę. O, szóstka na dzień dobry, szóstka. Wchodzimy czarnymi pionkami. Dwa. Raz, dwa.
No właśnie.
Druga grupa. Dwa. Nie wchodzi. Jeden. Mogę kolejny wrzucić. Tu. Sześć. Wchodzi. Pięć.
Wiedziałeś, że można rozjaśnić skórę pod pachami tartymi ziemniakami? Nie pytaj, skąd wiedziałem. Widzimy się w holu, bo za bardzo naciskasz. A to za mało. siedemnaście lat. Musi się przygotować do wyjazdu na studia. Zrobimy badanie, wtedy zobaczymy co. Wreszcie wszystko się wyjaśni.
Wow. Co to się dzieje? O ja. On z nią będzie, czy nie będzie?
Butler wyjechał. Ward na Jestem doktor. Zdecydowałem, że tu zostawię. Ale jeśli każesz mi wrócić szpitalne wdzianko, będzie koniec. Zaraz wracam. Zatrzymałeś pociąg? Nigdy w historii medycyny rezydenci pediatrii nie wyrwali rezydenckiej Nacisk. Tylko tego. Ze złości wybiłeś dziurę w ścianie czy w werandzie? Nigdy nikogo nie odwiedziłem. Wtedy poradziłeś mi, żebym wynajął położnicę. Przypadłowo mam rzecz.
Co by to zjeść? Co to tu jest? Co to tu jest? Ej! No nie, za, zaraz. Dalej to tu jest! O nie! <laughs> Dalej tu jest! Co on tu robi? O nie! A, dalej to jest! Dalej to tu jest! A, co to być? <laughs> Dalej ty tu jesteś! Ej, idź sobie stąd, ja cię tu nie chcę!
Trzeba zacząć od początku.
Zakupów nie mam.
A został mężczyzną.
Zakupów nie mam. A, a, zakupów nie mam.
Student. Chodzi o moją karierę.
No nie.
Nie wiem, nie rozmawiałem z szefami wszystkich oddziałów. Nie ma ust.
A, zakupów nie mam. A, szybko, te zakupy. Szybko na zakupy. Ło. No chodź, idziemy. No chodź, kiedy cały czas ci się przypomina, że z psem trzeba wyjść. No chodź. I wchodzisz z nim co pięć minut. No chodź, idziemy. A pies już ma dosyć, piesek już nawet nie chce iść na dwór. No chodź, dawaj. No chodź, Tami. No idziemy, chodź na dwór. No przecież ty dawno temu byłaś. No chodź. Tamcia. No chodź. Chodź, idziemy na dwór, chodź. No przynieś, przecież cię uczyłam. Przynieś. Przynieś. Mama. Przynieś. No przynieś. No co ty? Przynieś. No przynieś. Przynieś. Dobra, to próbujemy jeszcze raz. Jeszcze raz ci, ci rzucę. Przynieś. Przynieś. Mama, przynieś. Przynieś. No przynieś świnkę. Przynieś. Hmm.
Powietrze pod przyczyną. Perforacja. Co to znaczy? Zabieramy cię na operację.
O.
Nie umrzesz. Nie zostań w domu, boję się.
O ja. O ja. No nie. Musimy to szybko zrzucić. I my z Chodakowską. Raz, dwa, Chodakowska. Raz. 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 O, już mi gacie się pospadają. Spaliłam. Raz. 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 O, już nie mogę. Chodakowska, dałaś mi wycisk. Na pewno będzie mniej. No. Jaka akcja? Jezu, nie. Nie. A, on chyba zje.
O, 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 o. A.
Thriller night, you're fighting for your life inside a killer thriller.
Neczko, to są moje propozycje na wasze spędzenie czasu i moje spędzenie czasu. No niestety, tak jest teraz ten ciężki moment, ciężki okres, że no jest jak jest, ewentualnie można na balkon wyjść, zacząć śpiewać operę, jak kto woli, ewentualnie jak Julia stać na balkonie na Romeo, ewentualnie jak papież. Możemy się poczuć jak papież, który stoi na balkonie, ale nie o to chodzi, zazdroszczę tym osobom, co mieszkają w domku, no bo mogą sobie elegancko spędzić czas na dworze. Wydaje mi się, że to jest bardziej alternatywa dla jednych i dla drugich, ale myślę, że bardziej dla osób mieszkających w bloku, no bo niestety nie mamy tej możliwości wyjścia na dwór. Chociaż kto chce, to i tak wyjdzie, i tak wyjdzie, tak? Um, no.